Bocian, nie sójka, lubi podróże. Zimą wyjeżdża nawet na dłużej. Zwiedza zamorskich ptaków podwórka i gdzieś w tropikach wygrzewa piórka. Lecz wnet zaczyna tęsknić za domem, pakuje plecak, zabiera żonę i odrzutowcem do Polski wraca, a tu bociana już czeka praca.
Oj, mieliśmy literackie święto. czternasty Chrzanowski Maraton Czytania Dzieciom. To jest impreza, która u nas w naszej bibliotece wpisuje się pięknie, właśnie od czternastu lat już, w Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom, który jest organizowany właśnie w takiej ogólnopolskiej skali przez Fundację A B C dwadzieścia jeden Cała Polska Czyta Dzieciom. My mamy ogromny zaszczyt gościć zarówno dzieci, czyli naszych głównych odbiorców, w tym roku to były przedszkolaki, jak i naszych gości czytających, czyli przedstawicieli instytucji, władz samorządowych, naszych zaprzyjaźnionych mieszkańców, naszych czytelników zresztą też, którzy czytają dzieciakom wybrane wiersze dostosowane do tematu, dopasowane do tematu. Tym tematem w tym roku było hasło towarzyszące całej akcji Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom, czyli porozmawiajmy o książkach Tygrysie. A jak tygrys to zwierzęta, a jak zwierzęta to cała plejada zwierzęcych bohaterów literackich w wierszach polskich autorów, e, przeczytane e, z dołożoną do tego taką dawką fajnych, fajnie pokazanych i przedstawionych przez naszych gości ciekawostek na temat tych zwierzęcych bohaterów na dzisiaj wybranych wierszy.
Jeszcze szybkie, szybszego niż gepard. Pendolino.
Dzieci są cudowne, oni y, y, znakomicie nadążają za tym, wyłapują szczegóły, świetnie komentują, widać, że się dobrze bawią. E, dodatkowo dzisiaj dzieciaki ucharakteryzowane zgodnie z tematem, a dodatkowo jeszcze świetną atrakcją i takim prezentem dla naszych czytających były wiersze, które same przedszkolaki e, recytowały na naszej bibliotecznej, maratonowej scenie. Świetnie przygotowane, widać, że naprawdę nie, niełatwe i nie krótkie wiersze, podane ze swadą, z uśmiechem i przede wszystkim widać, że dzieci to lubią i sprawia im to ogromną przyjemność. Tutaj fajne dialogi się nawiązywały. Dzieci, owszem, tak jak i my, niektórymi faktami ze świata zwierząt były zaskoczone, ale bardzo dużo wiedzą. Mądre dzieci mamy. To były panie i dzieciaki z przedszkola samorządowego numer cztery w Chrzanowie. Jeśli mogę, to z tego miejsca serdecznie się i paniom, i dzieciom nisko kłaniam i bardzo im dziękuję za to, że tak pięknie dzisiaj brali udział w naszym maratonie. Jeśli akcja, a wiele na to wskazuje, myślę, że tu się nic nie zmieni, Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom będzie kontynuowana, a jest to w tym roku już dwudziesty trzeci Ogólnopolski Tydzień, To my z ogromną przyjemnością zaangażujemy się po raz kolejny, wchodząc w ten ogólnopolski tydzień z naszym maratonem czytania dzieciom. Uważamy, że to jest jedna z najważniejszych imprez w naszym bibliotecznym kalendarzu i bardzo się cieszymy, że chcą do nas z tej okazji przychodzić dzieciaki i słuchać pięknych utworów literackich.